Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Asura's Wrath. Jak widzicie, jesteśmy na Księżycu.
この地であれば邪魔する者など誰一 人おらん。
Epicka muzyka się rozpoczyna.
さあ、賭けに狂おうぞ。
Epicki pojedynek się rozpoczyna.
思えばこうして貴公とやり合うのは、うん、貴公が。
O tak, jest siła. Jak widzicie, nasz cios niewiele zrobił na Augusie, natomiast jego cios, no, <laughs> widzicie co zrobił. Odrzucił nas dość daleko, dość daleko. Ten odcinek jest jednym z moich ulubionych odcinków z całej gry Asura's Wrath, gdyż, no, wsłuchajcie się po prostu w muzykę. Jest to takie epic, że po prostu szkoda gadać.
望み通りぶっ放してやる。この我が最大の獲物よ。
Tak, ta walka była też w wersji demo gry. Jeżeli graliście, no to mogliście mieć przyjemność już jakby doświadczyć tego odcinka. Jednak według mnie ten odcinek jest jednym, ogólnie ta walka tutaj jest jedną z najbardziej epickich walk, jakie kiedykolwiek udało mi się stoczyć w jakiejkolwiek grze. Naprawdę to jest moc sama w sobie. Muzyka w tym odcinku była też w jednym z odcinków One Piece'a, kiedy to był pojedynek Luffy kontra Crocodile. Jeżeli ktoś kojarzy, to może pamiętać. Siła! Ale pięknie. Jak widzicie, już mamy 6 rąk. Augus jakby nie uwolnił swojej jakby mocy jeszcze. Bawi się na razie z nami póki co. Ale my nieźle tutaj mu dajemy na razie cęgi niezłe. Augus! O, czyżby planował jakiś cios? Spróbuję się do niego wybronić. Dobra, uda się. Dobrze, udało mi się wybronić. Chodź tutaj, Augus! Dobra, przechodzimy do następnej sekwencji. Burst! A, trochę go tym razem odrzuciło.
Przecież to jest epickość po prostu sama w sobie, co teraz się dzieje na ekranie, naprawdę. Dobra, w końcu odrzuciliśmy go. A, tym razem oddaliśmy mu ten jego pierwszy cios. O, chyba teraz na poważnie już zaczął brać tą walkę.
天 上 の美 器を抱くとも、天下の名手を干そうとも、慰められぬ武領を囲っておったが、この一撃一撃が我の血を沸かす。
Wailing Dark August Sword. Czyli August wyciąga po prostu swój miecz przeciwko nam.
食らう に値する男と認めようぞ、アスラ
Ło, będzie ciężko. No, a tutaj Deus i Jasia.
抜いたか。
オーガスに刀を抜かせたのはデウス様以来なかったこと。
Jedynym przeciwko komu August wyciągał dotychczas miecz jesteś ty, Lordzie Deusie.
アスラ の力は それほどまでに。
Czy Asura jest taki potężny?
面白い。
A, oni sobie po prostu z góry obserwują tą walkę. Jest moc! Kojarzy mi się to z atakiem Zarakiego Kenpachiego z Bleacha. W ogóle ta postać, jak już mówiłem, mi się kojarzy z Zarakim.
行くぞ行くぞ行くぞ、アスラ
Okej, jedziemy! No, teraz będzie trudniej. Troszeczkę walka... Wow! Zmienia jakby rodzaj. W końcu August wyciągnął swój miecz, który podobno użył tylko raz w walce z samym Deusem, czyli z niby najpotężniejszym bogiem. Wow! Ciężko podejść do niego w tym momencie. Wow, ale się szybko przemieszcza zasranie. Znowu musimy do niego dobiegać. Wow, wow. Aj, trafił mnie.
ー、この上なき享楽よ。
No, August, chodź tutaj. Jest, przebiłem się, dobra. Mogę go lać póki co. Aj, znowu się teleportował, zasraniec. Spróbuję się uwolnić, wtedy będę mógł.
逃げるのは一歩らしくもない。
Piękna plomba. Szybko podbiegniemy do niego, chyba nie zdążę. Nie zdążyłem. Dobra, uwolnienie! No, teraz walczymy jak na równy z równym, podejrzewam.
はは、なんと楽しきことか。この世界はまさに我らのためのもの。これが最後の人たちとなろう。見事受けてみせい。
O, czyżby zgapa z Ichimaru Gina z Bleacha? No może nie zgapa, ale na pewno coś mają ze sobą wspólnego.
争う混沌の大地こそ我らが立つ場所。知ったことか。弱者は滅せよ。それがこの世の摂理ぞ。
Tak, tylko silny przetrwa.
出て決めるな。
Według Augusa oczywiście. O, ręce nam powoli odpadają. Nie opadają, lecz odpadają. No i wracamy na ziemię. <laughs> Już wpadamy powoli w atmosferę.
我 ら強化として永劫の戦いの中で君臨せん。そんなことは望んでおらん。
Fajnie, że oni sobie rozmawiają, będąc w takiej odległości od siebie. <laughs> No ale dobra, to jest Asura's Wrath, tutaj wszystko jest możliwe.
悪にあわば悪を砕く、善にあわば善を砕く。今一度言おう。我は貴公であり、貴公は我だ。同じであってたまるか。
<laughs> Haha, no i epicko to wygląda. I ta dziewczynka patrzy na swojego wybawcę w oddali, kiedy spada wbijany przez wielki miecz Augusa. O, przebił nas, niedobrze. O, nie tylko nas przebił, ale również przebił całą kulę ziemską, spoko.
ではどこが違う。何が異なる。貴様には死んでもわからん。ならば拳を持って示せ、アスラー。
O, ładujemy naszą pięść. I jedziemy! O, w ostatniej chwili rozpieprzyliśmy miecz Augusa. Piękne ciachnięcie.
Zwyciężyliśmy. Użyliśmy jego własnej broni przeciwko jemu. Szkoda, że znowu nie mamy rąk, no ale cóż.
<laughs> 戦い切った。愉快この上なし。だがその怒り、どこへ向けてゆく。己でも分からぬ怒りの先にあるもの、それは。
No, niebezpiecznie jest zapuszczać się w takie tereny, dziewczynko.
バルマ。
少なくても今は困ることは ないか。
O, czyżby augus uznał nas za równych sobie? Albo nawet silniejszych?
最後に立ちし者こそが絶対に正しい。
Na to wygląda.
ならばアスラ、貴公は貴公の道を行け。
No i augus wyzionął ducha. Kolejny Bóg przez nas został pokonany, ale jakoś tego wyjątkowo darzyłem sympatią. Jak tamtych nienawidziłem i mnie denerwowali, to ten jedynie zachował się honorowo, walczył z nami, wyleczył nasze rany. No i przegrał w uczciwej, uczciwej walce. Nawet przyznał nam, że jesteśmy silniejsi. No i dał nam swoje błogosławieństwo co do naszej zemsty. Powiedział, żebyśmy szli drogą, którą zmierzamy nadal. No bo mamy według niego przynajmniej jakieś szanse, skoro rozwaliliśmy już 3 z 7 bogów, więc no niewątpliwie. O, a co to? Goma Striker, poziom mocy bardzo wysoki. Czyżbyśmy się udali w jego stronę?
タニャ、バルマ。
Dziewczynka załamana. No tak, w końcu zmierza w kierunku jej wioski. Dobra, jedziemy!
借りていく。
Pożyczam to. Bez rąk Asura, kurde, przydałoby się już jakieś leczenie znowu, żeby się odzyskał, no ale nie wiem, w jaki sposób ty się do tej czas pory leczyłeś. W sumie za każdym razem, kiedy traciłeś ręce, szedłeś do piekła i wracałeś stamtąd z rękami z powrotem. Myślę, że odrosną ci jak jaszczurce w czasie. Dobra, czas biec troszeczkę szybciej. Chyba dziewczynka nas nie dogoni. Zresztą nie chcemy, aby nas dogoniła, bo no coś mogłoby jej się stać. Ale szybki jest Asura, ja pierdzielę. No, nie wysilaj się, nie wysilaj się, moja droga.
Wow, czyżby Asura już spotkał się ze tą gomą całą? No to wygląda. No, jeżeli coś wybucha, to znaczy, że tam jest Asura. Ciąg dalszy nastąpi. Plac wioski na skraju Shinkoku. Nie, czemu ja nadal żyję? Gdybym tylko modlił się więcej, może zaakceptowaliby moją duszę. To była nasza jedyna szansa, żeby dostać się do nieba. Co teraz zrobimy? Musimy się dalej modlić. Jeżeli wciąż będziemy składać nasze modły, z pewnością poprowadzą nasze dusze do nieba. Co jest z wami? Nic, tylko się modlicie. Modlicie się za śmierć? Tak nie może być. Coś czuję, że zaraz będę żygać. Muszę zostawić to miejsce. Nie chcę tu być. Gdziekolwiek, tylko nie tutaj. Chwilę później na polu bitwy. Co to jest? To musi być on. On znowu walczy. Zaraz, zaraz, on walczy z niebiosami. To nie może być Goma. Gomba nie zrodza się z niebios. To musi być on. Nie będę tutaj siedzieć i się modlić. Muszę się tam dostać. Muszę się dostać na to pole bitwy.
燃える村。神々の光が咎なき者の命を奪い。怒る。ただ純粋に。アスラは怒る。